Od kilku dni testujemy najnowsze flagowe słuchawki Huawei FreeBuds 5. W Polsce są one dostępne za 699 złotych i będą sprzedawane trzy wersje kolorystyczne: biała, srebrna i koralowa. Nowe FreeBuds 5 są następcami modelu 4. Piątki mają zupełnie inny design słuchawek i etui. Ponadto mają certyfikat Hi-Res Audio Wireless, co oznacza, że obsługują strumień dźwięku do 990 kilobitów na sekundę. To kodek LDAC. Design nowych FreeBudsów może się bardzo podobać, ale bez wątpienia jest to projekt szalony i odważny. Słuchawki płynnie wylewają się z naszych uszu i przypominają duże damskie kolczyki lub klipsy. To świetne, że Huawei nie kopiował nikogo przy projektowaniu piątek. Słuchawki Samsunga, Buds Live, miały nieco podobny design, ale były zupełnie inaczej umieszczone w naszych uszach. Wadą takich nieco udziwnionych konstrukcji jest to, że nie blokują one dobrze kanału słuchowego. Dzięki temu są wygodniejsze, można z nich dłużej korzystać, ale taka konstrukcja słabiej wspomaga funkcję ANC. Podczas treningu takie słuchawki po prostu po jakimś czasie zaczynają wypadać z uszu. Dzięki IPX4 możemy używać tych słuchawek w deszczowe dni lub podczas treningu. Słuchawki są również odporne na pył. W komplecie z FreeBuds 5 otrzymujemy specjalne, opcjonalne gumki, które możemy naciągnąć na słuchawki. Są one bardzo cienkie i niestety łatwo się rwą. Bardzo ładne jest nowe etui, które ma kształt jajka i nie przypomina innych pudełek na słuchawki TWS. Etui można ładować przewodowo przez USB-C lub bezprzewodowo. FreeBuds 5 wyposażono oczywiście w aktywną redukcję szumów. Każda słuchawka ma trzy mikrofony, z których dwa wykrywają hałas otoczenia, a jeden dźwięki przedostające się do ucha. Niestety konstrukcja słuchawek prawie w ogóle nie izoluje nas od otoczenia, przez co ANC nie działa tak skutecznie, jak w przypadku innych modeli. Aktywna redukcja szumów dostępna jest w trzech trybach: Dynamic, Cozy oraz General. Słuchawki obsługują zakres od 16 do 20 tysięcy Hz. Bas jest przyjemny, głęboki, ale nie jest tak mocny, jak w przypadku słuchawek JBL lub Jabra. FreeBuds 5 oferują dużą przestrzeń i nawet bardziej wymagający melomani powinni być z nich zadowoleni. Brakuje trybu wzmocnienia dźwięków otoczenia, co uniemożliwia nam odsłuchanie komunikatów na lotnisku lub informacji ogłaszanych w metrze. Przy zakupie słuchawek zaleca się zainstalowanie na naszym smartfonie aplikacji Huawei AI Life. Dzięki temu będziemy mogli aktualizować ich oprogramowanie oraz konfigurować gesty. Użytkownicy iPhone'ów i smartfonów Huawei bez problemu zainstalują tę aplikację. Niestety, aplikacji nie ma w sklepie Google Play. Aplikacja Huawei Health, służąca do obsługi zegarków, również zniknęła z tego sklepu. W aplikacji Huawei AI Life można także regulować ANC, dostosowywać charakterystykę dźwięku, wyszukiwać słuchawki za pomocą sygnału dźwiękowego oraz sprawdzać poziom naładowania etui i słuchawek. Aplikacja jest czytelna i wygodna w użyciu. Słuchawki można podłączyć do dwóch urządzeń jednocześnie. Bateria w słuchawkach pozwala na użytkowanie ich przez 5 godzin bez ANC lub przez 3,5 godziny przy włączonym ANC. Nie są to rekordowe wyniki, ale na szczęście wystarczy 5 minut ładowania, aby móc słuchać muzyki przez kolejne 2 godziny. Pełne naładowanie słuchawek w etui zajmuje nieco ponad 20 minut. Etui zapewnia do 30 godzin słuchania muzyki i rozmów głosowych bez ANC lub 20 godzin przy włączonej redukcji szumów. Aby naładować etui do pełna, potrzeba 40 minut kablowego ładowania.
Istnieje także możliwość bezprzewodowego ładowania, ale w tym przypadku proces trwa już 4 godziny. Huawei FreeBuds 5 wyróżniają się przede wszystkim odważnym designem, który determinuje to, że są to słuchawki wygodne, ale niestety słabo tłumią dźwięki otoczenia. Są to słuchawki typu daily, które zapewniają użytkownikom komfort długotrwałego użytkowania. Czas działania na baterii mógłby być nieco dłuższy, choć i tak jest lepszy niż w modelu czwartej generacji. Słuchawki są przede wszystkim dedykowane użytkownikom iPhone'ów i smartfonów Huawei, ponieważ pozostali użytkownicy nie będą mieli wygodnego dostępu do aplikacji Huawei AI Life w sklepie Google Play. Nie są to słuchawki przeznaczone dla osób uprawiających sport ani dla takich, które oczekują bardzo mocnego basu.